Cześć, z tej strony Grechuta, witam was w kolejnym odcinku z serii z gry Kangurek Kao. Eee, no i tak, dzisiaj przechodzimy sobie czwarty poziom. Mamy coś związanego z wyspą. Z tego co pamiętam, będziemy mieli utrudniony widok, właśnie tak. Będziemy cały czas musieli bokiem iść. Tutaj coś znajdziemy. Checkpoint. Miło. Eee, nie wiem, czy to jeszcze nie dało się przeskoczyć gdzieś. Nie. Wydawało mi się tylko. No i okej. Lecimy. Tutaj na tym poziomie, z tego co widzę właśnie, będziemy przez większość poziomu mieli e, widok właśnie tak z boku. Tutaj musimy uważać na, na to coś. Kurczę. Trzeba w odpowiednim momencie zaatakować. Tutaj hmm, możemy spróbować przebiec i zebrać te monety, ale to się właśnie zawala. Jedna moneta została, no trudno. Ważne, że większość zebraliśmy. Aj. Dobra. Oj, prawie wypadłem do wody. Tu mamy monety jeszcze. Miło. I idziemy dalej. Tu musimy uważać i dobrze nastawić. Oj, oj. Ja nie lubię takich miejsc. Okej, no i to w sumie tyle z takiej bocznej kamery. Tutaj z góry będą leciały na nas kolce. O, tutaj znajdziemy dużą monetę, tak, co nam daje dziesięć monet, tego co mi się wydaje. dziesięć monet to zawsze o dziesięć bliżej do kolejnego życia. <laughs> Okej, kolejna moneta. No i tutaj coś, czego nie lubię. Chociaż ważne, że te... Aha, tutaj jeszcze są... Oj, oj, ale tutaj kamera się dziwnie obraca. Tutaj są monety nad nimi. Teraz dopiero zauważyłem. Także postaramy się je zebrać, bo już nam niewiele brakuje do następnego życia. Weźmy może ten znak zapytania, chociaż się go boję. O, dostaliśmy sprężynkę, no. Niby to nie jest nic od złego, ale... Ale dalekie skakanie w takim miejscu to nie bardzo mnie zadowala. Mamy tam duże serduszko. Spróbujemy wziąć, bo trochę nam życia brakuje. Chociaż wydaje mi się, że dalej gdzieś w którymś kamieniu też było zdrowie, więc troszkę niepotrzebnie. Ale tak na wszelki wypadek weźmy. Skoro... Aj, <laughs> wziąłem tylko to serce i straciłem. E, skoro gra nam daje, to trzeba korzystać. Ech. Dobra, tu mamy jeszcze dużo kamieni do rozłupania. Pustych oczywiście, bo żeby nam nie było za dobrze. Mamy dużą monetę, fajnie. Tutaj gdzieś jeszcze serduszko powinno być.
Albo nie. Nie ma. Kurczę, tak blisko. Dobra. I kamera znowu wraca do bocznego poziomu. Okej. Przejdźmy sobie to tak w miarę sprawnie. Op, dobrze. Całkiem, całkiem sprawnie mi to poszło. Czasami zdarzało mi się, że męczyłem się tutaj trochę, ale nie było źle. Mamy pięć żyć, więc jest całkiem, całkiem w porządku. E, w razie czego przypomnijcie mi, że mam checkpoint użyć, bo mam już połowę życia. A nie chcę od początku przychodzić, bo to była masakra. Nienawidzę tych elementów etapu, gdzie trzeba, gdzie trzeba od boku przechodzić. A w sumie mamy trzy checkpointy, mógłbym użyć w sumie jednego. Nie straciłbym za wiele. Za chwilę będzie bonusowy jeszcze. Czekajcie, w poprzednim odcinku... O, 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 o. W poprzednim odcinku... Ee... W poprzednim odcinku nie wiem czy... Czy, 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 czy... Byliśmy na bonusowym etapie. Nie wiem, czy w ogóle był tam bonusowy etap. Dobra, użyjmy sobie checkpointa, bo się boję teraz. Mam resztkę życia, wystarczy, że mnie jedna iskra uderzy i zginę, albo po prostu wpadnę do lawy. Tutaj mam bonusowy poziom, tak więc zaraz do niego pójdziemy. Zabijemy tylko... Hmm. Hmm. To była zła decyzja. No przynajmniej będziemy mieli pełne życie. Patrzmy na to też z dobrej strony. Okej. Okay. Ładnie, tutaj sobie skaczemy. Tego stworka już nie ma. Jak? No, spawnował się właśnie. Trzeba tutaj tak w miarę... A nie, tutaj nie jest bonusowy poziom, tylko moneta. Ale... Kurczę, no znowu. Trzeba zawsze dobrze wycelować, bo one... Ale jak za blisko się podejdzie, to po prostu nas dotkną i stracimy życie, dostaniemy obrażenia. A jak... Kurczę, jeszcze świniak. A jak za daleko, to po prostu ich nie trafimy i nas uderzą. No to i tak, i tak dostaniemy obrażenia. Dlatego trzeba tak idealnie w nich wycelować. I znowu kamera od boku. O, i teraz będziemy przed kulą uciekać. Myślę, że warto by było sobie tutaj checkpoint postawić, bo nie zamierzam. Chociaż w sumie tam dużo do przejścia nie było. Nie będziemy marnować checkpointów. O, teraz zdrowie dostałem. Dobra, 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 dobra. O Jezu. O Jezu. Jakie to jest ciężkie. Nie wiem, jak ja mogłem w to grać za dzieciaka.
Szybko, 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 szybko. Dobra, w sumie ten most nie był tak ciężki. No i teraz <clears throat> trochę sobie poskaczemy w powietrzu. Sterowanie taką kamerą naprawdę nie jest proste. Może wam się wydawać, że to jest takie w miarę łatwe, ale normalnie jak idziemy do przodu, to dajemy strzałkę do przodu, a tutaj żeby iść w prawo albo w lewo, dodajemy strzałkę do przodu, zależy w którą stronę jesteśmy obróceni. No i to już nie jest takie banalne, bo czasami może się pomylić po prostu. Okej. Tutaj zniszczymy to, ile można, chyba nie można. Jeszcze tutaj wiem, że coś było dalej. Okej. Nie wiem, czy bonusowy poziom przypadkiem tutaj nie był. Dobra. Mam nadzieję, że nie spadnę teraz. Co tutaj mamy? Czy tu czegoś nie powinno być? Kurczę. Tu powinien być bonusowy poziom. Może bonusowe poziomy się wyłączają, jak się zginie, czy coś w tym stylu. Kurczę, szkoda. Bym wam pokazał kolejny bonusowy. Ale coś tu powinno na pewno być, skoro jest ta platforma. I takie przejście tutaj. No trudno. Tak więc kończymy na tym ten etap. Mam nadzieję, że w następnym etapie się uda bonusowy poziom blokować. Właśnie muszę sprawdzić, czy na każdym, na każdym etapie jest bonus. Ale wydaje mi się, że powinien być. No i dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak zwykle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym. Komentujcie, łapkujcie. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.